Nazywam się Adam Rajczyk, mam 180 cm wzrostu, ważę 75 kg, mam 42 lata i za chwilę wezmę udział w próbie wysiłkowej.
Teraz pan będzie maszerował po tej bieżni. Co 3 minuty będzie się zwiększać tempo. Jakby coś się działo, występowały jakieś problemy, ból w klatce piersiowej, to proszę zgłaszać. Jakby pan już nie miał siły iść, to też, to zatrzymamy wcześniej. Wolniejsze tempo. Wynik jest prawidłowy, nic niepokojącego w EKG, ciśnienie prawidłowo wzrastało.
Nazywam się Bogusław Bartel, mam 46 lat, 170 cm wzrostu, 125 kg wagi. Za chwilę będę miał próbę wysiłkową.
Za chwilę będzie trochę szybciej. Ile? Już kończymy. Teraz będzie chwilkę wolniej. Częściowo było podwyższone ciśnienie, podwyższone tętno, także tymi dwiema rzeczami trzeba by się zająć. No i pojawiła się szybko duszność, to na pewno jest związane z nadwagą, także jest nad czym podpracować.
Jest, zawsze nad tym.